23 sierpnia 1926 roku Nowy Jork pogrążył się w histerii. Zmarł Rudolph Valentino, gwiazda kina niemego, bożyszcze kobiet, symbol namiętności i egzotyki. Jego role w filmach Szejk i Syn Szejka uczyniły go ikoną popkultury lat 20. Valentino nie był tylko aktorem, był mitem, fantazją ucieleśnioną na srebrnym ekranie. Śmierć w wieku zaledwie 31 lat na skutek zapalenia otrzewnej wywołała prawdziwą zbiorową żałobę. Tłumy szturmowały dom pogrzebowy, Pola Negri rzucała się w spazmach na trumnę, a ulice zalewały setki tysięcy fanów. Dziś, niemal 100 lat później, wciąż pamiętamy go jako pierwszego wielkiego idola masowej kultury. Valentino nie był tylko aktorem, był snem na jawie, snem, który skończył się zbyt wcześnie.